Witam Was, drogie koleżanki i koledzy, na pierwszym w tym roku roboczym spotkaniu naszym prezydium z przewodniczącymi. Chciałem szczególnie serdecznie powitać koleżankę przewodniczącą Komisji Rewizyjnej, Teresę Jóźwiak. No i szczególnie serdecznie przewodniczącą koła numer 14 Zosię Krupę i skarbniczkę Henię Kuszewską, które po raz pierwszy są w tej roli tutaj. Żeby wymienić poglądy bez specjalnej jakiejś formuły statutowo-regulaminowej, nawet bym tak powiedział. Jeśli chodzi o merytoryczny porządek naszego dzisiejszego spotkania, to oczywiście, jak się domyślacie, dwa najważniejsze punkty to kilka zdań na temat zamknięcia roku ubiegłego i jak najwięcej rozmowy na temat tego, co zamierzamy w tym roku, jak najwięcej informacji. Ale ponieważ nasza wielce szanowna koleżanka Halina Oleksiak zechciała
Prowadzimy taki magazyn na Kondratowicza, zbieramy mu odzież, oczywiście taką, która się nadaje do przekazania ludziom potrzebującym, i korki na wózki inwalidzkie dla dzieci. Ta praca zaczyna troszeczkę jakoś nam siadać. Mam wrażenie, że nie wszyscy Państwo wiecie, że takie coś prowadzimy, a jeśli już poświęcamy czas, to chcemy, żeby to pracowało.
Pływalni i basenie. Od tego zacznę, tak króciutko. Pływalnia w Osirze Polonez, no to dwie grupy obsadzone, także w tej chwili nie ma miejsc za komplet. Nawet wczoraj zmieniałam tam jedną osobę na drugą z trójki. Tam ktoś się zgłosił od Państwa. Natomiast można nadal uczestniczyć na basenie Muszelka. Z tym, że nawet nie powiedziałam tego panu Andrzejowi, że zmienia się termin piątkowy na poniedziałkowy, z piątku poniedziałek 8:15 od 1 marca i nadal jest wtorek 8:45 i czwartek 9:30. I tu można się zapisywać, u nas przychodzić, płacić 6 zł za 85 minut. To tak jak normalnie przebywania na basenie.
Zamiast piątku będzie poniedziałek, tak?
Tak, Tak, od 1 marca zamiast piątku takie ogłoszenie, ale dopiero jest połowa lutego, więc może tak gdzieś.
Wycieczki, tak jak to robią inne grupy, które ja znam. Oprócz basenu. Oprócz basenu są olbrzymie kompleksy leśne tutaj koło nas. Koła są, jak już początki próby organizacji tego były, to dużym problemem było osobom z oddalonych kół, żeby to było w jednym miejscu. Można to ewentualnie rozbić na parę miejsc. Ja jestem na emeryturze, mam czas, mogę dojechać, nie ma problemu. Nawet jeżeli chodzi o to, nawet często, gęsto
No tak z Teresą żeśmy się starali, zwłaszcza we dwoje, gospodarować, żeby zamknąć rok na plusie. Ale
Najpierw przejdę do dochodów. Czy mogę na siedząco?
Można.
Dochody. Dochody wykonano w stosunku do planu założonego 225,47%.
Następnie jest tak, zorganizowanie dorocznego integracyjnego spotkania plenerowego naszych członków w Kamieńczyku koło Wyszkowa, realizowane pod hasłem Święto Kupały według dotychczasowego scenariusza z uczestnictwem bardzo wielu członków kół oraz gości. 3 autokary plus prywatne samochody. Przy zbieraniu terminów w Święcie Kupały może uczestniczyć przeszło 200 osób. Ja sam ze sobą rozmawiając, nawet jeszcze na prezydium chyba tego nie stawiałem formalnie, powiem tak, że jedyny słuszny termin w tym roku na taki wyjazd wypada akurat dokładnie na Świętego Jana 24 w piątek. I Proszę, proszę bardzo.
W tym punkcie coś powiedzieć? Ponieważ jest sytuacja taka, po ostatnim Kamieńczyku były głosy i to praktycznie ze wszystkich kół, że jeżeli robimy wypad do Kamieńczyka, to żebyśmy to robili nie w formie żadnych konkursów, bo mają pretensje, że wszystko nie jest tak, tylko żebyśmy jechali po prostu pobawić się. Takie są założenia ze wszystkich kół, dlatego że jeżeli będą konkursy, jeżeli będą śpiewy, jeżeli będzie znów tam coś, to będzie taka sytuacja, że nie będą jechać.
Wtedy nastrój się psuje.
Mam takie już z kół.
Taki nie urodził, który by wszystkim dogodził. I gdzie byś te konkursy nie robił, niekoniecznie w Kamieńczyku, tylko zrobić w Centrum Aktywności Seniorów, czy w Parku Grudowym, czy gdziekolwiek, to zawsze jak będzie rozstrzygnięcie, to znajdą się tacy, którzy będą mówić, że to nie ten powinien dostać, tylko